Witam w jesienną niedzielę. Typowa polska jesień, przygnębiająca, depresyjna i dlatego też wybrałem temat dzisiejszego spotkania. Mianowicie udostępniłem niedawno szkolenie bodajże organizowane przez taką grupę Psychotesto i tam było zawarte takie mądre sformułowanie, że jednym z wyznaczników zdrowia psychicznego jest umiejętność godzenia się z tym, czego nie możemy zmienić, czyli odżałowanie straty i jakby życie dalej. No to, to jest też zawarte w modlitwie, którą czytają anonimowi alkoholicy na każdym meetingu. Przejawia się to w krokach, tych dwunastu krokach anonimowych alkoholików. No i jest też to sformułowanie o tym godzeniu się ze stratą. Przejawia się w terapii zarówno podstawowej leczenia uzależnień, jak i jest potem poszerzane i pracuje się nad tym w terapii pogłębionej. Jest to bardzo trudny moment w życiu pacjenta, kiedy uświadamia sobie w trakcie swojego zdrowienia, że są rzeczy, których zmienić rzeczywiście nie może, na które nie będzie miał wpływu i po prostu musi się z pewnym stanem rzeczy pogodzić, zaakceptować. A jeszcze do tego często terapeuta mówi, że jest to warunek zdrowienia. Jest to rzeczywiście trudny etap, pogodzenie się z tą stratą, żal po stracie. Jest taki temat terapeutyczny, często przeze mnie poruszany na terapii podstawowej. Bardzo ważna część terapii, kiedy pacjent konfrontuje się z tym, co stracił. I często nie tylko są to straty związane z niemożnością sięgnięcia po substancję, nad którą, nad której spożyciem utracił kontroli, czy często nie jest to zachowanie, nad którym tracił kontrolę i do którego powrót oznacza brnięcie dalej w uzależnienie, ale są to rzeczywiście wymierne straty w sferze właśnie takiej prywatnej, rodzinnej, zawodowej, społecznej. Tak więc ten punkt programu, w cudzysłowie rzeczywiście, jak to można ująć, w terapii jest bardzo ważny. Jest ważny i trudny. Mają z tym pacjenci problem, czemu specjalnie się nie dziwię, bo też gdzieś tam w swoim życiu musiałem przepracować właśnie pogodzenie się ze stratą, pogodzenie się z tym, że nie mogę czegoś zmienić i muszę to po prostu no, odżałować. Nazywa się to też taką żałobą po stracie. No i ta praca właśnie uzależnia dalsze leczenie każdego z pacjentów, bo ciągłe wracanie do tego, co się straciło, wpływa na nasze stany psychiczne. Ja o tym mówiłem, odnosząc się do problemu depresji, jaki jest obecny w dzisiejszych czasach. Rzeczywiście, szczególnie po śmierci osoby bliskiej, bo chyba tam to poruszałem, szczególnie po śmierci właśnie kogoś bliskiego, no to jest tak, tak obrazowo, to można właśnie najprościej przedstawić. Możemy się zatrzymać właśnie na etapie tej żałoby, na etapie tego smutku i to z kolei powoduje, że wchodzimy potem, kiedy ten okres jest już za długi, kiedy nie ruszamy do przodu, kiedy nie ma u nas punktu, w którym godzimy się z tą nieodwracalną stratą, wchodzimy powoli w epizody depresyjne, a następnie już może pojawić nam się właśnie i z reguły się pojawia depresja i wtedy już jest konieczne leczenie psychiatryczne. No nie da się tego już wtedy zrobić na, eta- na etapie terapii leczenia uzależnień, czy w zasadzie każdej innej terapii, bo no stan depresja jest ciężką chorobą i tutaj jednak zalecałbym kontakt z lekarzami, psychiatrami, którzy są do tego odpowiednio przygotowani, no bo to znaczy, że tu już rzeczywiście potrzebne jest specjalistyczne leczenie. Na etapie terapii pracujemy nad żalem po stracie, pracujemy nad akceptacją i godzeniem się z tym, co w życiu utraciliśmy, a na co jakby już nie mamy wpływu. Ja z tym najczęściej się zmagam w momencie, gdy pacjenci na przykład zgłaszają rozpad związku, który przez ileś tam lat tworzyli, a który definitywnie z jakichś tam niezależnych od nich przyczyn, a czasami też od nich zależnych, no ale definitywnie uległ rozpadowi i wtedy rzeczywiście y, ciężko się nad tym pracuje, aby pacjent pewne rzeczy zaakceptował, aby zobaczył, że skupiając się na swoim zdrowieniu, czyli w moim przypadku na zdrowieniu i wdrażaniu zaleceń dotyczących jego uzależnienia, Aby pacjent po prostu gdzieś zrozumiał, że istnieje życie, w cudzysłowie, że tak to nazwę, istnieje życie po życiu. Czyli, że owszem, no, poniosłem stratę, ale życie się nie skończyło. Mam jeszcze dużo do zrobienia, ale to są takie argumenty na początkowym jakby etapie pracy z tym żalem po stracie, że mam jeszcze, no, w cudzysłowie, dla kogo żyć, mam, mam jeszcze coś do udowodnienia, coś do zrobienia. Generalnie moim celem w mo- mojej pracy z pacjentem jest to, aby pacjent finalnie zrozumiał, że ja jeszcze mogę być szczęśliwy i ja mogę podnieść jakość swojego życia w obecnym stanie, kiedy do mnie trafia, z reguły ci pacjenci są rzeczywiście zrozpaczeni, są załamani, gdzieś tam szukają, szukają cały czas możliwości odwrócenia pewnych stanów. No w przypadku śmierci jest to oczywiście niemożliwe, ale w przypadku na przykład odejścia osoby bliskiej do kogoś innego, czy odejście dlatego, że pacjent jest uzależniony i wielokrotnie złamał obietnicę na przykład e, zmiany swojego zachowania, to ci pacjenci gdzieś tam się boksują jeszcze, tak? Są w takim etapie, fazie buntu, a może, a może, a może jak mi się terapia uda. W momencie, kiedy, kiedy widzę no właśnie tego typu zachowania, to muszę pacjenta przekonywać, że zdrowiej, spokojnie zdrowiej, a to, co ma się wydarzyć, to się wydarzy, ale w momencie, gdy będziesz już osobą zdrową, gdy będziesz miał myślenie osoby zdrowej, trzeźwej, wolnej od używek, wolnej od mechanizmów, które kierują twoim uzależnieniem. I w momencie, gdy pacjent to zrozumie, to nieczęsto się udaje na etapie terapii podstawowej. To z reguły jest już roz... W momencie, gdy pacjent poniósł duże straty, z którymi się rzeczywiście nie godzi, to na etapie terapii podstawowej dostaje tylko takie podstawowe wskazówki. O, musiałem przerwać, bo mi się skanowałem. Tak, dostaje takie podstawowe wskazówki. I chodzi o to, żeby, żeby podjął swoje leczenie, tak? Żeby gdzieś tam ukończył tą terapię podstawową, żeby zaakceptował to swoje uzależnienie, a jeżeli chodzi o te straty, które poniósł, które gdzieś tam są dla niego olbrzymim problemem i siedzą mu głęboko w głowie, to rozwijam to jakby w terapii indywidualnej i na pewno w terapii pogłębionej.
bo terapia podstawowa ma zapewnić ten start pacjenta w zdrowienie. To jest oczywiście duży sukces każdego pacjenta, kiedy pomimo tych strat, które poniósł, gdzieś tam, nawet często na siłę, pod wpływem przekonania go przez terapeutę, zaczyna, zaczyna pracować nad tym żalem po stracie. Zaczyna gdzieś przeżywać tą swoją stratę w taki sposób, no, że to się rzeczywiście coś skończyło i trzeba ruszyć do przodu. Jeżeli pacjent się zatrzymuje na etapie tej żałoby, cały czas pozostaje w tym smutku, cierpieniu, skupieniu się na tym, co utracił, no, bo i takich pacjentów mam, to rzeczywiście y, samo zdrowienie i terapia leczenia uzależnień, no, jest bardzo zagrożona. Jest pod dużym znakiem zapytania. Takiemu pacjentowi trzeba naprawdę poświęcać wtedy dużo uwagi i jakby priorytetowo zająć się tym, czego on nie akceptuje. Ja to wielokrotnie podkreślam w moich wystąpieniach, szczególnie w tych ostatnich, jak ważna jest ta akceptacja siebie, akceptacja tego, w jakim punkcie życiowym jestem, akceptacja tego, jak wygląda świat. Mówiłem to wiele razy teraz w tych ostatnich wystąpieniach i całą chyba masę tych artykułów też gdzieś napisałem na potrzeby tej strony nawroty kropka p l, gdzie będę uczestniczył na podstawie, na potrzeby tego projektu. I tam rzeczywiście cały czas mówię o tym, że warunkiem do podniesienia jakości życia, do wystartowania ze zmianami w życiu, zmianami dotyczącymi mojego zdrowienia jest to, że ja będę akceptował świat, ale świat muszę postrzegać też w sposób realny, nie przez pryzmat mechanizmów iluzji, zaprzeczeń, nie przez pryzmat swojego uzależnienia, tak jak postrzegałem to nie podejmując leczenia, tylko muszę umieć, tak jak umiem spojrzeć na siebie w lustro i zgłosić się do terapeuty, powiedzieć, szukam pomocy, to jest bardzo ważny krok, o tym mówię, tak samo muszę, muszę stanąć w pełnej świadomości, co mnie otacza, jakie mam faktycznie zasoby, a jakich nie mam, czyli co utraciłem, na co nie mam wpływu. Bardzo, bardzo trudny kawałek pracy terapeutycznej, ale jest to do przejścia. Przy umiejętnej rozmowie z pacjentem myślę, że moi pacjenci akurat no nie muszą się tego obawiać, bo jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić. Pozdrawiam wszystkich. Udanego, udanej niedzieli.